Kolorowe podróże balonem. Ela Jach. Jesień ma wiele uroków. Kiedy ciepło, świeci słońce. Ale to jest pora roku, gdy padają deszcze mocne. Wtedy z misiem wyruszamy w podróże długie, szalone. Wielki balon z koca mamy, w ciapki żółte i czerwone. Statek nasz już mija chmury i niebieskie oceany. Patrzymy na lądy z góry, dzikie wyspy omijamy. Podziwiamy tęczę z bliska, zanurzamy się w kolory. Rosa mi na włosach błyszczy, a misio jest fioletowy. Lądujemy gdzie popadnie, bo lubimy niespodzianki. W oazie jest bardzo ładnie. Dużo ptaków, śliczne kwiaty. Jemy słodkie ananasy i arbuzy, i daktyle. Potem w drogę wyruszamy. Do zwiedzania jest aż tyle. Misiek usnął, bo zmęczony pod ogromnym baobabem. Głos mnie dobiegł z prawej strony. Elu, proszę na obiadek.